W inicjatywie dla przedsiębiorczych chodzi o to, że spotkali się partnerzy na rynku, partnerzy, którzy posiadają technologię, finansowanie i wiedzę na temat pozyskiwania dotacji unijnych i postanowiły pomóc firmom w regionie, aby przez ten proces pozyskiwania dotacji przejść szybko, sprawnie, no i żeby to się zakończyło sukcesem.
Nigdy do tej pory nie zdarzyła się taka sytuacja, w której tylu partnerów, partner finansowy, jakim jest bank, partner kompetencyjny, jakim są konsultanci do spraw środków unijnych i partner technologiczny, jakim jest Microsoft, połączyli siły i zaoferowali polskim przedsiębiorcom jedną spójną ofertę. W zespołach konsultanckich stworzonych specjalnie na potrzeby tego projektu przedsiębiorcy mogą w jednym miejscu, w różnych regionach kraju zdobyć pełne informacje o tym, jakie rozwiązania mogą podnieść konkurencyjność ich przedsiębiorstw, w jaki sposób można finansować te inwestycje i w jaki sposób można również pozyskać środki unijne na realizację takiego projektu.
BNO Consultants jest partnerem merytorycznym Inicjatywy dla Przedsiębiorczych. Przygotowujemy dla celów inicjatywy, przygotowujemy prelekcje na temat funduszy europejskich. Jesteśmy tutaj także obecni dla przedsiębiorców, tak żeby na kawiarenkach mogli przedsiębiorcy z nami się spotkać, porozmawiać, tak żeby to była inicjatywa najbardziej otwarta dla przedsiębiorców, czyli żeby przedsiębiorcy mieli poczucie, że zostali obsłużeni profesjonalnie, że mogli porozmawiać o swojej inwestycji. Stworzyliśmy tutaj dlatego też takie osobne miejsca spokojne, z dala od szumu konferencyjnego, żebyśmy mogli porozmawiać o inwestycji, o szansach tych inwestycji. I to jest cel naszego udziału w inicjatywie dla przedsiębiorczych.
Projekt jest adresowany głównie do sektora MSP, natomiast oczywiście zapraszamy też firmy duże. Wszystkie takie, które o dotacje unijne mogą się ubiegać, zwłaszcza na projekty innowacyjne, takie projekty ekoinnowacyjne związane z nowoczesnymi technologiami. Będziemy pomagać przedsiębiorcom w ramach regionalnych programów operacyjnych.
Przedsiębiorcy przede wszystkim mogą liczyć na rady związane z tym, w jaki sposób skutecznie pozyskiwać fundusze unijne. Staramy się pokazać kluczowe czynniki sukcesu w procesie ubiegania się o dotacje. Staramy się również pokazać cały proces, jak długotrwały on jest, jak skomplikowany on jest, ale również to, w jaki sposób się do niego przygotować.
Zainteresował mnie temat Inicjatywa dla Przedsiębiorczych, a w związku z tym, że nasza firma zamierza w przyszłym roku Przeprowadzić pewną reorganizację, a tak samo inwestycje. Potrzebujemy dowiedzieć się o możliwościach dotacji z Unii Europejskiej, czy istnieje taka szansa, czy możemy to zrobić, czy spełniamy te wszystkie warunki. Także jest to szczególnie teraz bardzo cenne, kiedy każda z firm szuka finansowania.
W mojej dziedzinie, którą ja reprezentuję, że tak powiem, handlujemy rowerami od 18 lat na terenie całej Polski jako dystrybutor wyłączny amerykańskich marek rowerów. Czy jakieś przewidziane są, że tak powiem, fundusze unijne, żeby pomóc w rozwijaniu przedsiębiorstwa, no w sumie, które się zajmuje transportem ekologicznym?
Jesteśmy firmą nową, Big Eco, startującą właśnie w obszarze nowoczesnych technologii i chcemy pozyskać fundusze, które pomogą nam się rozwijać i kontynuować naszą działalność.
Niska absorpcja środków unijnych wynika właśnie z tego między innymi, że wszystkie procedury są dość skomplikowane i długotrwałe. Przedsiębiorcy muszą przede wszystkim skupić się na swoim biznesie i na realizowaniu swoich celów biznesowych. Natomiast my jesteśmy od tego razem z naszymi partnerami, by ten proces jak najbardziej uprościć, skrócić i zapewnić powodzenie tego procesu.
Przedsiębiorcy mogą liczyć oczywiście na fachowe doradztwo wszystkich partnerów. Mogą liczyć na to, że jeżeli będą chciały z nami współpracować w przyszłości, to założymy konto specjalne na platformie każdej firmie i poprzez to konto, poprzez logowanie będą firmy mogły korzystać z narzędzi scoringowych, wyszukiwarek funduszy unijnych, będą miały kontakt ze wszystkimi konsultantami w regionie, z całej grupy naszej, z naszego całego konsorcjum. No i będą mogły z nami poprzez to konto przechodzić przez cały proces ubiegania się o dotacji, miejmy nadzieję, do końca, który będzie zakończony sukcesem, przelaniem kwoty dotacji na konto przedsiębiorcy.